No słuchajcie, jak widzieliście, ubaw był niesamowity, ale mamy piękne pokrzywy, mamy piękne mlecze, Marcinie, tak, mlecze? Dobrze mówię?
No nie mlecze, mniszek lekarski, no ale niech będzie mlecz, potocznie mlecz.
No dobrze, słuchajcie, ugotujemy wspaniałą, pyszną, pożywną, szybką zupę z pokrzyw.
Pokrzywa, wszyscy wiemy, że parzy, tak? Czyli co zrobić, żeby ona nie parzyła?
No moja już nie parzy.
Najpierw, no, bo potraktowaliśmy ją wodą, czyli wodę najpierw pod bieżącą wodą płuczemy, w rękawiczce robimy coś takiego, jak widzicie, ja robię to ręką i już mnie nie parzy.
Dokładnie.
Tak?
Słuchajcie, tu Marcin tu gadu, gadu, a słuchajcie, ja gotuję tę zupę. Pokrzywa, co jest ważne. Blanszujemy ją około 3 minut, 5 minut w garku z gorącą wodą. Odcedzamy, następnie siekamy, podsmażamy z cebulką i gotujemy zupę. I dolewamy bulion. Ja to wszystko pokażę wtedy, kiedy Marcin opowie, jak wspaniała i jak dobra jest pokrzywa. Nie tylko pokrzywa, bo i ogólnie zioła, które możemy znaleźć wokół siebie. Tak, Marcinie?
Tak. No cóż, mało kto wie, co tak naprawdę, jakie złoto jest w tej pokrzywie. Liście mają szereg właściwości prozdrowotnych. One działają pięknie moczopędnie, to pewnie każdy z Państwa wie. W liściach pokrzywy jest szereg związków fitoskładników, które będą miały właściwości ściągające, podnoszące poziom czerwonych krwinek. A pokrzywa też przydaje się przy otyłości, ponieważ reguluje przemianę materii. Przy anoreksji również, ponieważ będzie nasilać procesy metaboliczne i też mamy po niej lepszy apetyt.
Marcinie, ważne, ja wodę osalam, jak większość warzyw i czy zup jak się gotuje, wodę osalamy delikatnie, około łyżkę na 2 litry tej wody potrzebuję.
Najwięcej fitoskładników ma roślina przed kwitnieniem. Czyli tu już widać, są takie małe nasionka. W nasionach mamy również super tłuszcze, super oleje. Z nich też się korzysta. Tu taka ciekawostka, pokrzywy możemy pasteryzować, czyli możemy sobie zrobić w słoikach i można ją mieć na całą zimę, stosować jako dodatek do farszów, do pierogów, do zupy. Korzeń pokrzywy i kłącze pokrzywy podnosi poziom testosteronu wolnego u mężczyzn, obniża poziom estrogenów. Im wyższy poziom testosteronu u mężczyzny, a niższy poziom estrogenu, tym mamy lepszy humor. Wskazana jest dla starszych panów przy problemach z prostatą.
Ale to nie daj mi jedno spokoju.
Bo tak mówiłeś o tym testosteronie. Czy masz jakieś problemy, Marcinie? Gdzieś tak chcesz o tym opowiedzieć szerzej może?
No właśnie nie mam.
Aha. Dzięki pokrzywie też.
Dzięki pokrzywie między innymi, dzięki temu, że uprawiam sport i staram się nie roztyć. Ty też zacząłeś uprawiać sport, sam wiesz, że to dobrze wpływa na organizm, pobudzanie organizmu poprzez ruch.
Dokładnie.
No pokrzywa, proszę Państwa, w tym pomaga. I u sportowców pokrzywa będzie nasilać metabolizm, przyspieszać regenerację, przyspieszać gojenie tkanki łącznej. Oczywiście to jest wszystko naturalne i żadnego dopingu w tym nie ma.
Tak zrywam te liście i zrywam. Czemu? Żeby taką zupę ugotować, potrzebujemy dużo składnika tutaj początkowego, czyli w tym przypadku pokrzywy, żeby była esencjonalna, bogata w smaku, więc te liście jeszcze zrywam sobie, ale za chwileczkę po zblanszowaniu ich przejdę do odcedzenia, do siekania i do dalszej produkcji. Słuchajcie, ja mam już, Marcinie, zblanszowaną tą pokrzywę. Gotujemy.
Co jeszcze z pokrzywy możemy zrobić? Jeśli ktoś z Państwa ma wyciskarkę, najlepiej wolnoobrotową, no to jak sobie wyciskamy te żywe soki, to pokrzywkę wrzucamy całą i ten sok wzbogaci nasz sok o wszystkie składniki, które w pokrzywie, moczopędne, ściągające, krwiotwórcze.
Prawdziwe wiejskie klarowane masło. Może być też dobrej jakości oliwa bądź olej. Cebula, trochę czosnku, piękne aromaty. Używam cebuli szalotki, więc o delikatniejszym smaku, słodszym. Do tego wspaniały troszeczkę czosnek, pokrzywa, bulion, który mam przygotowany warzywny do podlania i tyle. Że Państwo tego nie mogą powąchać, piękny zapach cebuli, czosnku, do tego wspaniała pokrzywa, która daje też fajny aromat. Do tego jest też składnikiem, który no, mocnym, tak, w daniu, tak, pokrzywa.
Tak. Tak, tak. Ją trzeba po prostu zrobić tak, żeby nie zdominowała.
I co? Cebulka podsmażamy, 2 minutki i teraz wspaniały bulion, bulion warzywny, cebula, marchewka, seler, pietruszka, tyle. Gotujemy dosłownie chwilę, żeby tam nasza pokrzywa zmiękła. Na koniec zagęszczamy jogurtem, jajkami. Dziękuję, doprawiamy solą, pieprzem smaku. Czosnek mamy, który nada ładny charakter. Szybka, prosta, sprawdzona zupa.
I smaczna.
Dokładnie. Słuchajcie, pamiętacie nasze pyszne jogurty? W drugim odcinku możecie zobaczyć, jak je przygotujemy w domu. I ja taki teraz ten wspaniały jogurt użyję do naszej zupy. W połączeniu z jajkami, wspaniałym zagęści, da delikatny smak, no do tego jest bardzo zdrowy, bo przygotowany przez nas. Bardzo ważne jest, kiedy mamy już pokrzywę podgotowaną, bulion zagotowany, trzeba to odstawić, żeby to odstało troszeczkę, żeby nie było takiej temperatury. Ja ją wyłączam, naszą zupę, ponieważ jogurt może przy dużych temperaturach się ściąć, to jest naturalne, tak? Więc zupa nam stygnie troszeczkę, a jesteśmy na powietrzu, jak widać, więc ta zupa mi szybko ostygnie. Ja mieszam sobie jogurt z jajkami, potem ją zagęszczam, zabieram i mogę Ci ją podawać.
Pokrzywę możemy mieć przez cały rok w swojej kuchni, bo pokrzywy również suszymy. Liście pokrzyw, herbata z pokrzyw, intrakty alkoholowe. No to jest surowiec susz, z którego możemy parzyć herbatę i sobie popijać przez całą zimę. Natomiast do potraw możemy dodawać pokrzywę pasteryzowaną w słoikach i możemy to mieć przez cały właściwie sezon w postaci prawie świeżej, dostępne. No więc co teraz będziesz z tym jajkiem robił?
No ja teraz mieszam, zobacz, pięknie jajeczka mieszam. Nie widzisz może jakieś rózgi?
A, pokrzywę możemy również wykorzystać w różnych takich celach.
Nie, nie.
Na przykład jeśli nie, ale pokrzywą można się troszeczkę pochłostać.
Co, zamieszasz to? Myślałem. Ale wiesz co, ja lubię, ale jestem delikatny, że ja lubię delikatnie. I że następnym razem to zrobisz po prostu to delikatnie. Jestem bardzo wrażliwy, więc następnym razem proszę delikatnie. Słuchajcie, rózgę, Marcin, bo wiem, że tutaj to mam takie akcesoria przy sobie. Ja raz to, szanowni Państwo, mieszam, co wymaga też tej energiczności. Ja mam zupę przestudzoną, Marcinie, do takich temperatury, że mi się ten jogurt nie powinien ściąć. Wlewam jogurt z jajkami do naszej wspaniałej zupy.
No, ja jestem bardzo głodny już, ale wygląda to fajnie. I myślę, że jakbyśmy to dali dzieciom i nie powiedzieli, co to jest, to one nie zgadną, że to jest pokrzywa.
O! Ja jeszcze raz ją delikatnie zagotuję. Odłożę sobie do naszej kuchni polowej. Widziałem takie zupy, truskawki, świeże.
Ciekawe.
Ciekawe, co nie? Ale myślę, że zdrowe, aromatyczne.
A to będzie pasowało?
To oczywiście. Kiełki zdrowe, które też nadadzą zupie aromat, są świeże, pachnące, dużo witamin. Ja tu mam jeszcze tegoroczne już wspaniałe, dojrzewające maliny.
Wokół nas rośnie mnóstwo roślin, które wydawałoby się są niejadalne, a tak naprawdę możemy z nich przyrządzać wspaniałe potrawy. Będziemy to pokazywać w kolejnych odcinkach. Na przykład, proszę Państwa, koniczyna też jest jadalna. Łopian jest jadalny i są świetne potrawy z takich rzeczy, które też są dostępne wszędzie. Genialne.
Szanowni Państwo, pokrzywa, <laughs> bulion warzywny, czosnek i cebula.
I z tą truskawką zobaczymy tutaj.
No spróbuj. Dla mnie super. Słuchajcie, wspaniała zupa.
A malinka?
Czego chcesz więcej?
Kapitalna.
Zupa jako pierwsze danie i żeby było dalej lekko, przygotujemy fajną sałatkę na bazie mlecza, tak zwanego mniszka, tak?
Tak, no popularnie zwany mleczem, dmuchawcem. Roślina, która jest niedoceniana, ponieważ rośnie to wszędzie, a kto z Państwa stosuje, okazuje się, że w kuchni możemy zastosować liście, wspaniałe są do sałatek.
A nie, czy Państwo wiedzą, w Polsce może mało popularne, ale we Francji się tym zajadają, zachwycają już od paru lat. Więc czemu mamy my z tego nie skorzystać? Ja, żeby nie było tak też nudno, mam tu przygotowany trochę sałat, będą świeże owoce, będzie regionalny buncok, który jest tutaj od nas z Ponidzia, wspaniały. Do tego zrobię sos na bazie bardzo dobrego, tłoczonego na zimno oleju makowego. Ja się biorę za sałatkę, Ty, Marcinie, opowiedz, co możemy jeszcze z takiego mniszka wydobyć pod kwestii takiej wiedzy ogólnej, co daje to dla naszego zdrowia, jak możemy się z tym obchodzić, oprócz tego, że przygotowanie sałatki, tak?
Jeśli chodzi o mniszka, jest to naprawdę bardzo szeroko poznana roślina i wszystkie części tej rośliny używamy. Dmuchawce już przekwitły, czyli mniszek, więc są tylko liście, ale używamy też łodygi, używamy korzenia i używamy kwiatów. Mniszek to wątroba, mniszek to woreczek żółciowy. Mniszek zawiera składniki, które będą oczyszczać tą wątrobę, będą działać żółciopędnie, żółciotwórczo, będą usuwać kamienie żółciowe, będą działać przeciwko tworzeniu się tych kamieni, będą działać oczyszczająco te składniki na organizm. Zewnętrznie sok z mniszka możemy stosować, przyspiesza gojenie ran, ziarnowanie skóry, gojąco, kojąco na skórę. Na pewno polepszy nam trawienie.
Prosty sos, trochę oleju,
A ja będę sobie tu rwał i będę mówił Państwu.
dokładnie. Do tego cytryna, pamiętamy, że było bez pestek, wyciskamy sobie najlepiej na rączkę.
Najlepsze do sałatki są te młode listki, czyli te boczne, już takie ciemniejsze, one będą bardziej gorzkawe.
Mamy
Czyli wybieramy środkowe, młode listeczki. I teraz,
nasz wspaniały, pyszny, regionalny miód gryczany.
proszę Państwa, taka ciekawostka. Według badań jednym z najsilniejszych antyoksydantów jest kurkumina. Okazuje się, że ekstrakt z mniszka dorównuje w działaniu antyoksydacyjnym kurkuminie. Najwięcej antyoksydantów w tej roślinie mamy w tych żółtych kwiatkach, które na wiosnę tak nam ścielą się na łąkach. Jest to wszędzie. No i sama nazwa, proszę Państwa, mniszek lekarski. Skoro lekarski, to znaczy, że ma zastosowanie w lecznictwie i to znane jest już od kilkusetek lat i świetnie opisywane.
No ty w sumie na tyle wyglądasz, te kilka setek, no tak.
Natomiast w kuchni też możemy stosować wszystkie części tej rośliny. No i my podamy oczywiście kilka przepisów. Dzisiaj będzie prosta sałatka. Proszę Państwa, jak jesteśmy na grillu,
Ja mam sos, zobacz, dosłownie sekundy, pomachaj. Cytryna, miód, sól, pieprz, olej.
Ja Ci tu już, żeby, proszę bardzo, pięknie Ci skrapiam Ci naszym cudownym sosem.
A co jeszcze możemy zrobić z mniszka? Z kwiatów robimy pyszny syrop, który jest pomocny w przeziębieniach, w chorobach górnych dróg oddechowych, który oczyszcza oskrzela, zatoki, płuca, czyli jeżeli mamy infekcje, no to wszystkie przeciwbakteryjne właściwości mniszka możemy wówczas wykorzystać. Jeżeli ktoś z Państwa choruje na dnę moczanową, na artretyzm, na gościec, na choroby reumatyczne, mniszek będzie pomagał wydalać toksyny, które nasilają te choroby, czyli no, wszystko to, co powoduje stany zapalne stawów, mniszek pozwala to usunąć z organizmu, wyczyścić.
Proszę bardzo.
<laughs> Proszę Państwa, to wygląda tak, że <laughs> aż żal tego jeść.
Sos. Ale ja jeszcze użyję naszych wspaniałych kwiatów, żeby
Aż żal tego zaczynać.
to jeszcze, proszę bardzo, Marcinie, no, pozwolę Ci troszeczkę, żeby było troszkę twoim, o, no dobrze. I jeżynkę jeszcze byś mógł, owoce lasu, maliny, pyszne. Proszę zobaczyć.
Ja mam, Patryk, jeden problem z Twoimi potrawami. Po prostu one tak pięknie wyglądają, że mi szkoda tego burzyć.
Jaki? No powiem Ci, że jak na sałatkę fajnie, lekko wygląda, tak?
No to by można...
Ale to nie jest najważniejsze, bo <laughs> wygląd to jest rzecz druga, tak? Najważniejsze to zdrowie. Najważniejsze ten mniszek, który rośnie nam w polach, który nie jest do końca doceniany. My go doceniliśmy, pokazaliśmy Państwu, jak łatwo, jak szybko możemy go wykorzystać w codziennym życiu.
Tak, i pamiętamy, wątroba, wątroba.
Wątroba. Marcin, no sałatkę mamy piękną, tak? Ale ja mam dla Ciebie prezent, proszę bardzo. Pozwoliłem sobie w tym pięknym otoczeniu, pięknego buzka, słonecznego i przyjaznego dla środowiska, otoczenia, dla nas wszystkich, wpływającego na samopoczucie niebywale. Mam dla Ciebie te piękne maki, żebyś przyjął ode mnie w prezencie za podziękowanie za taką wspaniałą Twoją pomoc przy przygotowaniu tej pysznej sałatki. Proszę bardzo.
Dziękuję Ci bardzo. Ciekawe, co na to powie moja żona.
No, bo no może dla niej.
Ale odwdzięczę Ci się pięknym za nadobne.
O.
Myślę, że tak Ci będzie bardzo dobrze. O. Dziękuję.
Słuchajcie, szanowni Państwo, to, co dzisiaj myślę, zaprezentowaliśmy, mniszek, pokrzywa, myślę, że to są tematy, które warto było poruszyć, ponieważ właściwości, o których usłyszeliście, zastosowanie w kuchni daje nam wiele możliwości, a my, moja wiedza, wiedza Marcina, nasza kuchnia, nasz hotel jest po to, żeby Państwu to pokazywać, żeby Państwa tak karmić, żeby Państwo przyjechali po samo zdrowie. Marcinie, tak uważasz?
Po zdrowie i po słońce. A propos słońca, proszę Państwa, Busko-Zdrój ma w herbie słońce i w rankingu prowadzonym od lat 60. polskich uzdrowic mamy najwięcej słonecznych dni w roku. No właśnie słońce nam zachodzi, ale tylko na chwilę, bo zaraz wyjdzie.
Dokładnie.
I z tą myślą zostawiamy Państwa, nasza pyszna surówka czeka, zaraz ją spałaszuję i do następnego odcinka.